Na terenie Domu Pomocy Społecznej imienia papieża Jana Pawła II w Gorzycach powstało mini uzdrowisko. Jest to specjalna zona, w której znajduje się fontanna, a w niej bogata w wiele składników solanka z Zabłocia.
Chcielibyśmy, żeby właśnie służyła tym ludziom, którzy tutaj mieszkają, jako taki punkt balneologiczny, który będzie im pomocny w dolegliwościach właśnie górnych dróg oddechowych, przemiany materii, a nawet obniża również wysokie ciśnienie.
Uroczystego otwarcia mini uzdrowiska w Gorzycach dokonali licznie przybyli goście specjalni na czele ze starostą wodzisławskim Tadeuszem Skatułą.
Oddanie tej fontanny będzie służyło mieszkańcom. Tu będzie jakby mini sanatorium, mini uzdrowisko, które nie tylko będzie służyło mieszkańcom w poprawie zdrowia, samopoczucia i jak najmniejszego czasu spędzenia, ale również myślę, że przyczyni się do rozsławienia gminy i całego powiatu.
Dom Pomocy Społecznej w Gorzycach świętuje 20-lecie istnienia. Oddanie do użytku nowej zony uzdrowiskowej doskonale wpisuje się w obchody tego jubileuszu.
Robimy to dla naszych mieszkańców. Nasi schorowani mieszkańcy, którzy wymagają całodobowej opieki, od dzisiaj w tej zonie, w tej strefie będą mieli część uzdrowiskową. To dla nich jest właśnie ta solanka. To oni dzięki tej solance, mam nadzieję, będą dłużej żyli, będą mogli w jej oparach swoje zdrowie podreperowywać i żyć dla nas dłużej.
Aula Wodzisławskiego Zespołu Szkół imienia 14 Pułku Powstańców Śląskich była miejscem konferencji zatytułowanej Zabytki powiatu wodzisławskiego w roli głównej. Jej celem było zachęcenie mieszkańców, by pogłębiali swoją wiedzę w temacie dziedzictwa architektury i sztuki powiatu. Jednym z prelegentów był dyrektor muzeum w Wodzisławiu Śląskim. Sławomir Kulpa mówił na temat zabytków Starego Miasta w nowej odsłonie.
Ziemia wodzisławska jest bardzo ciekawym miejscem, jeżeli chodzi o odkrycia, bo okazuje się, że miasto było zniszczone bardzo w 1945 roku, zresztą cała ziemia wodzisławska, ale z podziemi, z archiwów wyłaniają się wątki bardzo ciekawej, złożonej historii.
Niezachowane zabytki Wodzisławia Śląskiego były z kolei tematem prelekcji Józefa Kłosoka, prezesa Towarzystwa Miłośników Marklowic, który na przełomie lat 60. i 70. dokumentował je na fotograficznej kliszy.
Robiłem zdjęcia, fotografowałem to, no ale jakoś potem po 74, 5 roku wszystko poszło do szuflady, zapomniałem i właściwie dzisiejsza nasza prezentacja dotyczy właśnie zaprezentowania po raz pierwszy po prawie 30 latach tych fotografii.
Konferencja została połączona z wręczeniem nagród w konkursie fotograficzno-plastycznym, który także dotyczył zabytków powiatu wodzisławskiego. Pierwsze miejsce w kategorii fotografia zdobyła Monika Marcisz. Wśród prac plastycznych juniorzy najwyżej ocenili zaś dzieło Moniki Putek. Starostwo Powiatowe w Wodzisławiu Śląskim było liderem projektu Innowacyjny model opieki nad osobami starszymi i niepełnosprawnymi jako wyzwanie dla Niemiec, Polski i Szwecji. Głównym celem projektu, przygotowanego w partnerstwie z niemieckim powiatem Recklinghausen oraz udziałem szwedzkiego powiatu Sörmland, było poszerzenie, jak i podniesienie jakości współpracy instytucjonalnej pomiędzy zaangażowanymi w projekt jednostkami.
Jest to tematyka, która żywotnie dotyczy przedstawicieli wszystkich trzech państw uczestniczących w tym projekcie. Stąd taka konieczność realizacji podobnego projektu była oczywista.
Zgodnie z projektem w powiecie wodzisławskim przez kilka dni gościły delegacje z Niemiec i Szwecji. Partnerzy brali udział m.in. w konferencjach dotyczących modelu opieki nad seniorami oraz działań profilaktycznych i prozdrowotnych realizowanych przez organizacje pozarządowe. Były też sesje seminaryjne i panele dyskusyjne dotyczące nowych umiejętności i zatrudnienia.
Meine Eindrücke sind wie immer, es ist eine hervorragende Organisation.
Te kilka ostatnich dni były bardzo udane.
Die Veranstaltungen sind exzellent.
Chciałabym podziękować za te wszystkie uroczystości i wydarzenia, w których uczestniczyliśmy.
Ich kann nur wirklich in Lobeshymnen sprechen und wir lernen auch voneinander.
Mogę przyznać, że w takich tematach jak opieka nad seniorami i osobami niepełnosprawnymi mogłam przez te dni wiele się nauczyć jako zastępczyni starosty powiatu Recklinghausen.
Also ich habe in diesen paar Tagen diese Modelle, Betreuung der Senioren und Behinderten, sehr viel dazugelernt. Ich bin stellvertretende Landrätin seit 10 Jahren im Kreis Recklinghausen und auch im Sozial- und Gesundheitsausschuss. Und das waren, wie gesagt, ganz wichtige Konferenzen und Tagungen natürlich auch heute.
It is important that we meet each other and understand each other, learn from each other, of course, but also for having cooperation together and be together.
Ważne jest to, że się spotykamy, że możemy wymieniać się doświadczeniami, że decyzje, które tutaj podejmujemy, podejmujemy wspólnie.
It's important that we learn how you are thinking and how you are prioritizing, because the decisions that we take in our respective countries, it affects us all, especially here in Europe.
Są przecież podobne problemy i podobne sytuacje, z którymi razem się borykamy.
So it's important that we met together.
Cały projekt został uzupełniony projekcją filmu pod tytułem Nasze 10 lat w Unii Europejskiej oraz wizytami informacyjnymi i studyjnymi.
Sprawa ochrony zdrowia to jedna z najważniejszych sfer w życiu każdego człowieka. Obszar powiatu wodzisławskiego zamieszkiwany jest przez około 158 tysięcy osób, które mogą liczyć na fachową pomoc specjalistów z różnych dziedzin medycyny. Jak funkcjonuje służba zdrowia w powiecie wodzisławskim? O tym opowiada Wioletta Długosz, pełnomocnik do spraw jakości w Powiatowym Publicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej w Rydułtowach i Wodzisławiu Śląskim.
Jeżeli chodzi o powiat wodzisławski, to na jego terenie funkcjonuje Powiatowy Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej z dwoma szpitalami. Jeden jest zlokalizowany w Rydułtowach, drugi w Wodzisławiu Śląskim. W ramach naszej struktury funkcjonują dwie przychodnie specjalistyczne, no i sporo pracowni diagnostycznych. Łącznie w obydwu szpitalach funkcjonuje 20 oddziałów różnej specjalizacji. Są to oddziały chorób wewnętrznych, chirurgii ogólnej, chirurgii urazowo-ortopedycznej, ginekologiczno-położnicze, oddziały neonatologiczne. Warto zwrócić uwagę, że jeszcze oddziały rehabilitacyjne mamy u siebie i jeżeli chodzi o oddział wewnętrzny w Rydułtowach, jest pod oddziałem geriatrycznym. W dzisiejszych czasach jest to jeszcze ciągle rzadkość oddziału tej specjalizacji. Ponadto oddział neurologiczny w Wodzisławiu funkcjonuje z pododdziałem udarowym. Jeszcze chcę dodać, że w Wodzisławiu działa nam oddział dermatologiczny. Nasze pracownie diagnostyczne, jakie w naszych strukturach funkcjonują, to przede wszystkim pracownie rentgenowskie, USG, EKG, pracownie endoskopowe i warto zwrócić uwagę na dość dobrze wyposażoną, sukcesywnie dokonujemy wymiany bazy sprzętowej w pracowniach endoskopowych, zwłaszcza w Rydułtowach, gdzie jest zatrudniony specjalista gastroenterolog. Jest to bardzo rzadka specjalizacja jeszcze ciągle.
Warto dodać, że liczba hospitalizowanych pacjentów w ciągu roku to ponad 23 tysiące osób, natomiast w 20 poradniach specjalistycznych ambulatoryjnie leczy się ponad 90 tysięcy pacjentów rocznie.
W naszym zakładzie jest zatrudnionych ponad 100 lekarzy i ponad 500 pielęgniarek i położnych. To jest ta podstawowa kadra medyczna i chcę powiedzieć, że kadra bardzo dba o podnoszenie swoich kwalifikacji zawodowych, na co oczywiście jest wsparcie ze strony dyrekcji.